Spółdzielnia Mieszkaniowa w Dąbrowie Białostockiej nadal poszukuje osoby na stanowisko prezesa. O opinię na ten temat zapytaliśmy przewodniczącego Rady, pana Tadeusza Ciszkowskiego.
Może dwa słowa o historii. Pod koniec października poprzedni prezes złożył rezygnację z pełnienia funkcji. Rada Nadzorcza sądziła, że to jest rezygnacja jednocześnie z pracy. Otóż okazało się po konsultacjach z kilkoma prawnikami, że nie. Prezesi spółdzielni mają jakby podwójne prawo. Z jednej strony kodeks pracy, a dru- z drugiej strony prawo spółdzielcze, które chroni prezesów w okresie tak zwanym ochronnym kodeksowym. W związku z tym y, rezygnacja ze stanowiska nie, nie jest rezygnacją z pracy. W związku z tym pan Góralski w świetle prawa pozostaje nadal pracownikiem spółdzielni. Na jakich warunkach i na jakich stanowiskach, o tym zdecyduje zarząd. Natomiast to pismo zostało złożone z końcem października i w listopadzie Rada ogłosiła konkurs na stanowisko prezesa. Zgłosiły się dwie osoby. Jedna osoba z racji tego, że nie jest członkiem spółdzielni mieszkaniowej, nie została dopuszczona do drugiego etapu. Druga osoba nie uzyskała akceptacji komisji konkursowej. W związku z tym wczoraj na posiedzeniu Rada Nadzorcza ponownie ogłosiła konkurs na stanowisko prezesa. Zachęcam wszystkich mieszkańców spółdzielni mieszkaniowej, aby przemyśleli przez święta sprawę i do czwartego stycznia złożyli swoją akceptację, czyli wniosek chęci kandydowania na stanowisko prezesa spółdzielni mieszkaniowej. W tej chwili spółdzielni jest zarząd dwuosobowy. W zgodzie ze statutem spółdzielni jest to ciało władne, ciało władne do podejmowania wszelkich decyzji. Natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że to jest sytuacja tymczasowa, gdyż powinien być prezes etatowy, ponieważ szereg decyzji tak zwanych strategicznych no, podejmuje osoba, która odpowiada za całokształt pracy spółdzielni i jest zobowiązana z racji umowy o pracę do podejmowania tych działań. Na dzień dzisiejszy czekamy do czwartego stycznia na kolejnych chętnych na stanowisko prezesa Spółdzielni Mieszkaniowej w Dąbrowie Białostockiej.